Witam cię, widzu, bardzo serdecznie, z tej strony nowy odcineczek z nową, najlepszą stronką C S G O Skins, także zapraszam do tego niesamowitego świata pełnego, kurwa, u, skinów dobrych w chuj. Także zapraszam cię serdecznie, komentuj, kurwa, subskrybuj i lajkuj do chuja. <laughs> Oczywiście na sam początek przypominam kodzik siedem Sweezy siedem. Daję to wam, proszę państwa, dwa złote i dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu na start. Także, proszę państwa, powiedzmy, że macie sobie te dwa złote i dziesięć groszy. Otwieracie sobie taką skrzyneczkę i trafiacie sobie takiego pięć siedemika Flame teścika i on kosztuje złoty dziewięć. No i sprzedajecie go i wchodzicie sobie na bitwę. Ale pierw jeszcze przypomnę wam o niesamowitej rzeczy, jaką jest Daily Case'ik, którą co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie otworzyć bez najmniejszych problemów. Otwieramy i mamy darmowy przedmiot, także mi się wydaje, że naprawdę zajebista opcja. Jak ktoś po prostu lubi sobie otworzyć skrzyneczkę dziennie, bo lubi, to i tyle, no i lubi. No dobra, no i na start widzimy, że tu mamy Event High Noon, także e, otwórzmy sobie może po skrzyneczce na dobry start, na normalnym trybie. Otwieramy sobie takie normalaczki, kartel jakiś, Wolberetas. Hmm. Ciekawy skinek. Dwa złote. No lipka, jeszcze raz powiedzmy. Mm-hmm. Jakiś rewolwerek, sprawdźmy, no ile to będzie kosztowało. No i lipa. Dobra, otwórzmy sobie dwa po prostu i zaraz przejdziemy do następnej. Tu widzimy, że ta skrzyneczka chyba nas <laughs> nie lubi. Także dobra, sprzedajemy sobie to, wchodzimy jeszcze raz. Taką skrzyneczkę i jedną, albo też dwie sobie otworzymy. Zobaczymy, co tutaj nam z tego wyleci. Ten pięć siedem jest fajny, z tego co się orientuję. No wydaliśmy dwadzieścia jeden. Okej, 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 czyli mamy takiego teka, tekaska, spoko, za dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, okej, dobra, to już jak raz dało, to już drugi raz nie da, także przejdźmy sobie do następnej. Tutaj jedna kosztuje dwadzieścia jeden, także sprawdźmy sobie. Special delivery, no to chyba nie jest y, specjalna, kurwa, cena, chociaż jest spoko, widzicie. dwadzieścia jeden, no mamy za pięćdziesiąt cztery, okej, już jej nie męczymy, bo kurwa już nam nie da. Dobra, ale zanim przejdziemy do tej skrzyneczki, w sumie za osiemdziesiąt cztery jeszcze chcę wam powiedzieć, że mamy na stronie coś takiego jak Exchanger, gdzie możecie sobie dać jakieś różne skiny i z tego sobie zrobić jakiś jeden. No i także y, moim zdaniem to jest spoko, się opłaca. No i czemu by tak sobie nie zrobić, nie? Jak ktoś powiedzmy ma stare E Q, już nim gra długo, sobie bierze, wchodzi sobie na taki Exchanger, sobie wymienia, jest zajebiście, każdy jest zadowolony. Także możemy przejść sobie już do Teen Star Case, otworzymy sobie jednego. Fuel Injector jak jest spoko stanie, to może drogo. I mamy za sto czterdzieści trzy złote Fuel Injectorka. Super, spoko, zajebiście. No i tą skrzyneczkę, ale tą otworzymy sobie tylko jedną, widzowie, też. Za dwieście dziesięć. Oj i kurwa, chyba lipa. Wleciał nam Fama za pięćdziesiąt siedem, także sprzedajemy go, bo nam się nie podoba. I idziemy sobie na bateleczki, oczywiście. Może sobie tą eventową, tę eventową sobie weźmiemy. Tego sobie weźmiemy na buściku. Jednego, dwa w sumie.
Weźmiemy sobie Neon Case'a, weźmiemy sobie Plagę, tego sobie weźmiemy agenta Lovely, sobie weźmiemy Steampunk jest zajebistą skrzyneczką. Dobra, i coś takiego. Mamy nowy tryb cztery na cztery, sprawdźmy go sobie. Znaczy dwa na dwa, cztery na cztery, co ja pierdolę. dwa na dwa, także zobaczmy, co tutaj kurwa nam wyleci. Oczywiście dajemy sobie boty, bo wątpię, że ktoś tutaj przyjdzie. Nie chce się zresztą nam czekać, mi jak i wam. Jesteśmy tutaj, żeby patrzeć, się bawić, a nie kurwa czekać. No, kurwa, no tutaj już Rosso trafił ładny skinek. Oj, oj, oj. To są teraz, jest ta skrzyneczka, tu może wylecieć Huntsman. No jakby taki Huntsmanik wyleciał, to nie ukrywam, że było wspaniale, aczkolwiek on nam wyleci. Te kicia przyszła, zostawcie kurwa słupka dla kici. Gdzie byliśmy. Okej, a W P, która w lepszym stanie? Aha. Takim samym, bo teraz już wjeżdżamy tutaj na wyższy poziom, nie? Teraz droższe sk- skrzyneczki, skiny i skineczki to jest coraz bardziej droższe. Zobaczymy, co tutaj może... Aha, taka skrzyneczka. Fajny jest ten gloczek, on mi się mega podoba. Mega mi się podoba, by sobie go wypłacił człowiek. Okej, okej. Przechodzi na razie na naszą szalę stronka. A to jest na czterech po prostu! O kurwa, ale fuck up, widzowie. To ja odjebałem. No dobra, prze przegraliśmy. Znaczy to jest dwa na dwa, o kurwa. Chyba dołączmy sobie do takiej bitewki, do jakiegoś tutaj ziomeczka. Zobaczymy, czy komu tutaj, oho, dał bota. Okej, czyli Michael pewnie wszystko zajebie. No i tutaj <laughs> widzimy, już Michael leci na grubo. Te okularki swoją drogą są mega fajne, drogie, one mają potencjał, że na wystrzelenie w kosmos, także jakby, oj kurwa, o kurwa. Ale tutaj ziomeczkowi dało, widzicie? Widzowie, siedemdziesiąt siedem złotych i ziomek po prostu rozpierdolił, kurwa. Chyba dołączmy do takiej, dwa na dwa. Tam mi się pomyliło, pojebało bani. <laughs> Także zobaczymy, co będzie tutaj. Halo, ktoś tutaj dołącza? Czy nie? Okej, no i nie doda tego bota. Dodaj bota, dodaj bota. Chyba nie jest chętny, żeby go dodać, także... Ech, bo dobra, no dawaj. Okej, okej, dobra, super. Udało się. No tutaj są same te, kurwa. Same te kolorki, za to kosztuje jedna dwa dziesięć. Dobra, to się wjebałem. Ale zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Mm, hmm, hmm. No jak na razie to dla obu stron to nie jest zbyt korzystny deal. Zobaczymy. No ja nie lubię, ja nie lubię tych yy, skrzyneczek z tymi naklejkami. Dla mnie to jest... Ja ogólnie lubię brońki i ja otwieram brońki zazwyczaj i ja się lubię bawić broniami. Dla mnie brońki są najlepsze. No tutaj widzę, że leci yy, tak zwany kałek. Kałek leci tutaj dla nas, dla nas wszystkich w sumie. Chociaż no kurwa i tak będzie profit, ale... Znowu to zrobiłem, znowu dołączyłem tych naklejek, kurwa, po co ja tak robię? Po chuj mi to było. No i tutaj maestro, tu widzę, u ciśnie, kurwa. Maestro, ja go skądś znam, już chyba z nim wcześniej się biłem. No na razie to wygrywamy, kurwa, ale czy uda się nam wygrać to z fajnym proficikiem, to zobaczymy. Był taki proficiek, to by było fajnie, no z osiemnastu mogłoby przypierdolić. Takie, przecież tu jest oczko by sobie człowiek przyjął, nie? Takie, kurwa, fajne, ładne. Tutaj co leci, kurwa. No nic, za, za piątkę dostał, kurwa, chicken banana. No tak to, kurwa, no jeszcze jak trafię coś lepszego, to go dopie... O kurwa. No i ziomek na ostatniej prostej nas wykręcił. Dobra, zagrajmy sobie. Może teraz... Oj, taka by oddała na pewno. Dobra, widzowie, teraz sobie robimy taką biteweczkę, skonstruowałem.
Lecimy sobie na dwóch standardowym, bo ja nie gram underdogów yy, najczęściej, ponieważ średnio, że tak powiem, je lubię, bardziej wolę normalne, ale zobaczymy, czy ktoś wbije, damy chwilę, ok, wbił. No i lecimy z tematem, co tutaj się... No, okej. Fajny jest ten rewolwer, on jest fajny. Taki chyba najładniejszy z wszystkich, chociaż nie, jeszcze jest Fate, ale Fate to wiadomo, to marzenie. Marzenie ściętej głowy. Mm. Muemeczka poleciała Night Terror, ale oj, tam na Jesterku nam nie oddało. Fajny jest ten Glock on Factory New, jakby uuu, mi się tak podoba. No zobaczymy, no skrzynka sto dwadzieścia cztery, no to powinno coś fajnego dać dla Miśka, nie? Żeby nie było kurwa lipy. Z K Eko, Eko jest fajna, ale Factory New StatTraku by oddała w chuj. No tutaj jak widzimy, no tak kurwa. Tak nie chcę, nie chcę, że tak powiem, yy... okej, ile to kurwa kosztuje? Aha, zajebiście. Aha, no i chuj mi w dupę. No, Noir klasycznie. Jesteśmy wydymani dzisiaj, jest dy dymanko, ale dzisiaj chyba skrzyneczki nam bardziej oddają, nie? To otwórzmy sobie jeszcze parę tych eventowych. Tutaj są, tutaj są skrzynki z Oktoberfesta. Patrzymy, Alur, no ile to chodzisz? Po ile chodzisz? Dobra, sprzedajemy też kiepsko. Otwórzmy sobie nie na boost modzie, tylko z prądem. Oj, ojej, lipka, jeszcze raz. Trzech razy sztuka, widzę. Oj, kiepsko, dobra. No to teraz otwórzmy sobie tą, tą najlepszą. Za trzydzieści jeden jedna, okej. Dobra, jeszcze raz. Okej, jeszcze raz. O i jeszcze raz. Dobra, widzowie, chyba już więcej tutaj nic z tego nie będzie. O, czy jeszcze raz. Kurr, myślałem, że ją zaskoczę. I oczywiście wymienimy sobie punkciki. Tutaj mamy, możemy sobie strzelić jakby skinka, możemy króla wzgórz, tutaj jakby wpłacamy z, y, punkty i kto ma najwięcej, ten zgarnia sobie najlepszy przedmiot. Tutaj widzimy siwy, kurwa, leci ostro. Zgarnia sobie takie coś, ale my pójdziemy sobie do handlarza, wpiszemy sobie dwa, trzy, trzy, e, nie, dwa, trzy, pięć, pięć i mamy skinka za dwójeczkę. Okej, widzowie, e, także polecimy sobie od najdroższych. Okej. Te skinki, dobra widzowie, także ten skinek leci do was na giveawaya. P dziewięćdziesiąt. Możemy jeszcze dać na giveawayka kałaszka, bo kałaszkiem się gra, damy tego w minimalwearze, bo ten field tested wiadomo nie będzie zbyt atrakcyjny. Dajmy sobie prezent, dajmy sobie tutaj to, to, dwa przedmioty, doładowanie, damy sobie, no to osiem czterdzieści, dam pięć złotych damy. Tutaj damy, tutaj damy piątkę, tutaj damy dychę. Nie, te osiem czterdzieści. Albo tutaj też niech zostanie te osiem czterdzieści, widzę, bo to nie może tak być, że wszystko jest za frytkę. No i tutaj widzę, mamy dwa, e, dwa prezenty. Także że jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu, w tym giveawayu, to musicie wejść na stronkę, dodawać z moim kodem e, siedem Sweezy siedem. Taki jest kodzik. Musicie sobie z nim doładować. E, musicie sobie doładować Visa, przelew w skinach, macie natychmiastowe wpłacanie w skinkach, do tego dostajecie jakiś prezent w kryptowalutach, w PaySafeCardach i jeszcze jest dużo rzeczy. Także widzowie, no co, tutaj macie giveawayka.
Yy, musicie wpłacić, tutaj widzicie minimalne z moim kodzikiem. No i tyle, widzimy się w następnym widzowie odcineczku. Siemanko, trzymajcie się, strzałka.